Witajcie kochani, i gdy wydawałoby się, że już minęła pora na sadzenie, to jak zawsze po naszej cudownej wymianie nasion roślin doniczkowych, roślin ogrodowych okazuje się, że trzeba dalej sadzić. Ziemia jest zamarznięta teraz, mimo tego, że dzisiaj przyszła odwilż, więc trzeba te rośliny posadzić tymczasowo, a potem jak będą bardziej sprzyjające warunki, to przenieść je do ogrodu, ale to pewnie będzie wiosną. To, co bardzo mnie cieszy, to jest marzanka. Marzanka wonna, inaczej zwana przytulią wonną. I już tutaj, kiedy tylko przyniosłam marzankę do sadzenia, to y, czuć ją w całej oranżerii, prawda?
Mm.
Pięknie marzanka wonna.
Bardzo ładny zapach.
No właśnie, ona, marzanka wonna ma wiele zastosowań takich zdrowotnych, jeżeli chodzi o układ krążenia, o żylaki. No tak jak wiel, wiele roślin takich znanych i cenionych w medycynie ludowej, to i marzanka wonna na wiele różnych dolegliwości może być pomocna. Chociaż mówi się, że trzeba uważać z jej stosowaniem, bo e, może mieć jakieś takie substancje, które mogą powodować e, na przykład porażenie umięśnienia gładkiego, więc żeby z nią uważać, ale myślę, że przecież nikt nie będzie objadał się marzanką wonną, prawda? E, ciekawe, zobacz, że w zasadzie jest bardzo podobna do różnych przytuli.
Mhm.
Ma podobne takie kwiatki, a dodatkowo jest to też piękna roślinka, y, która ładnie kwitnie. Więc mamy marzankę wonną, która przezimuje w oranżerii. Dalej, kolejna cudowna roślinka to jest waleriana. Waleriana, czyli kozłek lekarski. I e, zastanawiałam się właśnie, skąd wziąć kozłka lekarskiego. Jeszcze teraz na nasiona jest trochę za wcześnie, żeby szukać nasion, ale oczywiście ktoś przywiózł, któraś cudowna osoba przywiozła kłącza kozłka lekarskiego na wymianę i teraz można tego kozłka posadzić. To są właśnie te jego kłącza, zresztą kozłek lekarski jest jego, no, tym, co się pozyskuje, jak to się nazywa.
Surowcem zielarskim są właśnie jego korzenie i tymczasowo posadzę kozłka. Och, poplątany jest troszeczkę.
Ale z tego co pamiętam, to on był kiedyś bardzo popularny. Waleriana była popularna dla osób, które gdzieś tam źle reagowały na podróże. Dobrze pamiętam?
Tak, bo to jest właśnie roślina, która ma takie właściwości tonizujące, uspokajające, kiedy są na przykład jakieś takie nerwice wegetatywne czy problemy ze snem, to właśnie ta roślina, zresztą stosowana do dziś w postaci kropli walerianowych, bo są różne takie nowoczesne oczywiście e, środki, czy mieszanki, czy jakieś tam e, specyfiki, które mogą zastąpić walerianę, ale po co z nich korzystać, jeżeli by zaszła taka potrzeba, skoro można mieć właśnie kozłka lekarskiego w swoim ogródku.
Mhm.
I to jest roślina, którą rzeczywiście planowałam w swoim zielniku na przyszły rok, więc bardzo się cieszę, że tę roślinę mam. A sam kozłek, ta jego część nadziemna, dorastać może nawet do dwóch metrów i jest rośliną miododajną i e, też jest rośliną, która może być nie tylko e, taką zdrowotną, ale też i roślinką ozdobną. I kozłek lekarski, podobnie jak właśnie e, marzanka, przytulia wonna, będzie miał miejsce w naszym ogródku. To, co tutaj mamy i z czego się bardzo cieszę, to jest złoty wąs, który najczęściej, to jest roślina taka domowa, wewnętrzna. Złoty wąs to jest roślinka, która jest też ceniona za swoje właściwości takie zdrowotne.
Zwłaszcza na trzustkę.
Właśnie, zwłaszcza na trzustkę. I ją rozmnaża się właśnie przez, przez te takie boczne odrosty i albo ukorzenia się w wodzie, albo po prostu wkłada się do doniczki z dobrym drenażem. I ja tutaj mam doniczkę właśnie z keramzytem, więc ją tu, więc złotego wąsa tu posadzę, chociaż pewnie lepiej byłoby każdy taki, każdą sadzoneczkę do osobnej doniczki, ale u nas teraz jest dosyć ciemno i rośliny cierpią na brak światła, a tam, gdzie jest światło, to wszystko jest już, jak to się mówi, na maksa zastawione i nie ma miejsca, żeby tych roślin było dużo. Z czego bardzo się cieszę, to rozchodnik, taki zwykły rozchodniczek, ale z chęcią właśnie przytulę go i posadzę w ogrodzie i po prostu wkładam też rozchodnik do ziemi i on się sam ukorzeni. To, co jeszcze jest cudowne i z czego bardzo się cieszę, bo jestem po prostu zafascynowana własnym imbirem, to teraz jeszcze będziemy mieć własną kurkumę. A kurkumy w naszej kuchni też stosuje się sporo. Proszę, jaka piękna sadzonka kurkumy. I tu jest jeszcze jedna taka mniejsza. Jest jeszcze mięta wąsata, pierzasta, przepraszam. I to muszę iść mimo zimna, włożyć bezpośrednio do grządki w ogródku. Ale już przewidziałam stanowisko właśnie w naszym nowym foliaku dla kurkumy i dla imbiru. Uwielbiam po prostu te rośliny. Na razie kurkuma pójdzie po prostu na e, takie przezimowanie do piwnicy, tam gdzie też i zimuje imbir w takiej leciutkiej mieszance, mm, która będzie lekko wilgotna przez cały czas, żeby posadzić kurkumę wiosną do gleby. No i jeszcze rośliny ozdobne, czyli róże. I dostałam kilka sadzonek róży pnącej. Nie wiem, gdzie my posadzimy, nie mam na razie jeszcze żadnego pomysłu, gdzie moglibyśmy posadzić róże pnące, ale póki co włożę właśnie te sadzoneczki róży po prostu do ziemi. Niech one same tutaj sobie dają radę i się ukorzenią, a gdy minie ten mróz i kiedy będzie można róże przenieść do ogrodu, to wtedy to zrobimy, a tymczasem będzie sobie róża stała tutaj. O, to są takie sadzonki, znaczy trudno nazwać to sadzonkami, po prostu odrosty róży. Tutaj jakaś inna roślina chyba się dostała, więc póki co siedzicie sobie rośliny tu, czekając na cieplejsze dni. Więc kochani, nie tylko nasiona, nie tylko przetwory, nie tylko roślinki doniczkowe, jak chociażby złoty wąs, ale mnóstwo różnych innych fantastycznych roślin można było dostać, wymienić się na naszym wspaniałym spotkaniu na wymianie ogrodniczej i już planujcie sobie przyjazd na przyszły rok, bo będziecie po prostu obdarowani nieprawdopodobną ilością nasion, roślin, pewnie też i przetworów, soków, octów, więc zapraszamy Was już teraz.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej Swą korzyść z pracy mej.